Dzień dobry. Razem z dziennikarzami Gazety Wyborczej
I reporterami Telewizji Gdańsk.
zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka Patrolu Reporterów. Co jakiś czas wracamy do tematów, o których w Patrolu Reporterów mówiliśmy już wcześniej.
Robimy to, bo mimo obietnic problem nie został rozwiązany.
Tak jest ze starym cmentarzem na gdańskim Ujeścisku, który mimo zapewnień władz miasta cmentarza nadal nie przypomina.
Samorządowców pytamy, dlaczego nie dotrzymali słowa i dlaczego zapominają o tym, o czym pamiętać trzeba.
Jowita Kiwnik z Gazety Wyborczej i Sebastian Furtak z Telewizji Gdańsk.
W cmentarzu prawdopodobnie spoczywa bohater walk o Gdańsk, Antoni Parys. On ma, jest uhonorowany swoją ulicą gdańską, ale jego szczątki walają się po śmietnisku. To w porządku?
To bardzo przykre, ja, ja o tym wcześniej nie wiedziałam, ale to jest na pewno bardzo przykre i to jeszcze bardziej mobilizuje do tego, żeby szybko coś z tym terenem zrobić. To na pewno no, nie najlepiej świadczy o nas, o, o władzach miasta w tym przypadku, no i trzeba robić wszystko, żeby to zmienić. Jestem przewodniczącą Komisji Turystyki i Promocji Miasta i myślę, że na tą komisję zaproszę osoby, które no, są władne to podejmować jakieś decyzje, czy, czy są odpowiedzialne za, za te tereny. I, i będę, będę prosiła ich o jakąś konkretną deklarację do protokołu i będziemy po prostu ich z tego rozliczać. Także, także wydaje mi się, że to jest dobra, będzie dobra droga i tak jak mówię, jeszcze w kwietniu planuję takie posiedzenie komisji odbyć.
Pan jest mieszkańcem tej dzielnicy. Kiedy zainteresował się pan losem e, zapomnianego cmentarza?
No to był październik dwa tysiące szóstego roku. Wydaje mi się, że po prostu dawni mieszkańcy tej okolicy, dawni mieszkańcy Gdańska, no nie powinni spoczywać w takich warunkach. Były prace porządkowe bodajże przed Wszystkimi Świętymi w zeszłym, w zeszłym roku. Samo sprzątanie nic nie pomoże, tu po prostu muszą być podjęte jakieś zdecydowane działania.
No jak pan sobie wyobraża, jak to mogłoby wyglądać?
To znaczy, jak sobie wyobrażam, wydaje mi się, że mogłoby to wyglądać tak jak kwatery niemieckie z pierwszej, z drugiej wojny światowej, na przykład na cmentarzu garnizonowym w Gdańsku. A tutaj jest jeszcze sporo nagrobków. No, to jest po prostu cmentarz, który mógłby jeszcze istnieć.
W październiku zeszłego roku kręciliśmy nasz pierwszy program poświęcony nekropoliom, zapomnianym nekropoliom w Gdańsku. Co do tej pory się zmieniło?
W tej chwili w okresie przedwiosennym widać, że tutaj potrzebne są pilne prace porządkowe i one zostaną, zostaną zrobione. Pole, pole, znaczy po, zostaną zrobione.
Ale kiedy?
Przewidujemy, że do około piętnastego kwietnia teren powinien być wygrabiony, usunięte śmieci. Przewidujemy jeszcze w tym roku tutaj umieszczenie tablic, które by jednak dyscyplinowały społeczeństwo.
Czy już pojawiły się jakieś wstępne projekty, jak to miejsce może wyglądać?
Prace pójdą w tym kierunku, by stworzyć rodzaj jakiegoś terenu zieleni, ale z zachowaniem czy zgromadzeniem, zgromadzeniem tych pozostałości nagrobków, czy też zachować i odrestaurować resztki nagrobków. Na dzień dzisiejszy jeszcze tego nie wiemy. Przesądzi jeszcze o tym stanowisko konserwatora zabytków.
Co zdaniem konserwatora mogłoby powstać na cmentarzu, na terenie cmentarza na Ujeścisku?
Zdaniem konserwatora z pewnością powinno być tam jakieś miejsce, jakiś punkt upamiętniający to, że kiedyś rzeczywiście był to cmentarz. W przypadku takich miejsc, które no już wiadomo de facto nie są cmentarzami, są tam tylko pozostałości cmentarne, przeważnie projektuje się jakieś założenie parkowe, jakąś spokojną funkcję z dużą ilością zieleni, żeby wiadomo, godnie uczcić to, co było kiedyś, a jednocześnie nie burzyć charakteru jakby współczesności.
Czy powstał już jakiś projekt rewitalizacji tego miejsca?
Jesteśmy w początkowym etapie tych działań.
Mhm. A kiedy będzie końcowy?
No miejmy nadzieję, że nastąpi to jeszcze, jeszcze tego lata.
To wszystko w tym odcinku Patrolu.
Zapraszamy jak zwykle za tydzień we wtorek o godzinie siedemnastej. Powtórka w środę o ósmej czterdzieści pięć.
Tematami z Patrolu zajmujemy się także co środę na łamach Gazety Wyborczej.
Prosimy do nas dzwonić i pisać na nasz adres mailowy.
Dziękujemy i do zobaczenia za tydzień.